Ale to wymyśleć trzeba, kurwa, jako rozmowę.
No
Nie stałem w domu, tak? Jakiś jeszcze łapką by śledzi. Jutro przyjedziesz? Ja to nie przyjadę. To chyba pomyłka, no nie wiem, Stachu, teraz Stacha tam nagrywa.
Jak będę dał radę, to tak, jak nie, to nie, nie wiem. Bo mnie nogi bolą, po schodach nie mogę zejść.
Ja nie mogę chodzić, bo nie mogę chodzić, to.
Ty, to mój dzwoni!
Dawaj tam. Jest Stachu w domu? Ty powiedz temu skurwysynowi, jak on pieniądze mnie zaraz odda, jebany. Niech mi pieniądze odda. Ja nie mogę chodzić, bo nie mogę chodzić. Piszczy to za cholera, piszczy, piszczy, za Stachu. Odbieraj, Stachu. Samochód.
Teraz wyjdę.
O kurwa.
Dobra.